Cześć, witajcie, to Julia C. Witam Was w chyba przez wielu moich widzów wyczekiwanym odcinkiem, ponieważ jest to bardzo, naprawdę bardzo długo wyczekiwany trzydziesty odcinek. To nie zgadniecie czego. To tyle możecie zgadnąć, ale jest to trzydziesty odcinek Ras Koni. Tak. Dlaczego powróciłam? Jeżeli chcecie, dlaczego powróciłam? Pomyślałam, że powinnam wznowić tą serię, bo jednak, jak pewnie wiecie, kiedy ją zaczynałam, to ona opierała się na rasach koni, które mam jako swoje figurki. A teraz postanowiłam, że pora też zająć się innymi rasami, po prostu żeby były wszystkie rasy. A dzisiaj zajmiemy się ogólnie końmi gorącokrwistymi. I jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego tej nie było tak długo tej serii, to zostawię wam, wam link do pewnego filmu, w którym właśnie mówię, dlaczego ta seria została zatrzymana. No, a tutaj stoi, widzicie, bardzo dużo koni. Ym, było bardzo dużo koni gorącokrwistych, czyli nasz y, Marrakesz, Ogier Apollosa, cała rodzinka Hanowerów z dwa tysiące siedemnastego roku, czyli René, mała Alice i Ramzes. Tutaj stoi mała klaczka Quarter Horse, Melodia, dwa konie arabskie, ym, klacz Lawenda i ogier Hugo. O, cała rodzinka koni andaluzyjskich, Mistral, mały ten Mikrus, Andala i Róża oraz kla, oraz źrebaczek Apollosa Mozaika. Ale to wiecie, to jest tylko tło. Moim statywem dzisiaj jest y, książka, ale to nieważne. Więc zaczynajmy czytać. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, ponieważ jestem na moim balkonie. Ale mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Także zaczynamy. Co mają z... No, na początek zacznijmy od ogólnej historii koni gorącokrwistych, więc zaczynamy. Konie gorącokrwiste. Pośród koni gorącokrwistych istnieje swoista arystokracja. Konie tak zwanych ras czystych. Klasycznym przedstawicielem tej grupy jest koń arabski, czyli koń czystej krwi arabskiej. Symbolem tej rasy są litery O O. Według legendy wszystkie konie Wszystkie konie arabskie wywodzą się od pięciu klaczy proroka Mahometa. Po bitwie prorok wypuścił wszystkie swoje konie, które spragnione udały się do wodopoju. Doszło jednak do kolejnego starcia i Mahomet wezwał konie z powrotem, zanim zdążyły się napić. Przybiegło do niego jedynie pięć klaczy. Dało one początek całej rasie koni arabskich. Poza końmi arabskimi do tej grupy należy również konie pełnej krwi angielskiej, znane czasami folblutem. O przynależności de decyduje potwierdzenie, potwierdzone pochodzenie. Założono zatem dla tych zwierząt księgi hodowlane, tak zwane księgi stadne. Angielska hodowla koni pełnej krwi, pełnej krwi uznaje tylko te zwierzęta, które wywodzą się od ogierów i klaczy zapisanych w pierwszej księdze stadnej. Według legendy przodkami koni pełnej krwi angielskiej były konie orientalne, a, z, a założycielami rasy trzy ogiery orien, orientalne: Godolphin Barb, rasa berberyjska, Ber, Bierley Turk, rasa arabska i Darley Arabian, rasa arabska. Powstanie tej rasy również owiane jest legendą. Koń o imieniu Godolphin był podarunkiem, podarunkiem Beja Tunisu dla Ludwika piętnastego, ale nie spodobał się francuskiemu monarsze. Modne były wówczas konie andaluzyjskie i, nea, i neapolitańskie. Ogier został sprzedany i tam i tak wędrował z rąk do rąk, aż wreszcie trafił do paryskiego woźnicy. Tam pracował jako zwykły koń zaprzęgowy. Któregoś dnia zaniemógł i wtedy pewien Anglik z litości wykupił go, by zabrać do Anglii. Tam koń stał się własnością lorda Godolphin i służył jako próbnik. Jego zadanie, jego zadanie polegało na sprawdzeniu, czy klacz gotowa jest do pokrycia. Ogierem kryjącym był Hobgoblin. Goblin. Gdy ten jednak nie był w stanie pokryć samicy, zrobił to Godolphin Barb i został ojcem wspaniałego konia wyścigowego o imieniu Lad. Od tamtej pory Godolphin Barb zajął miejsce Hobgoblina Blina i został ojcem wielu znakomitych koni pełnej krwi oraz jednym z założy założycieli rasy. Jej symbolem są litery X X. Większość współczesnych koni wierzchowych należy do ras gorącokrwistych. Są energiczne i bardzo żwawe. Dawniej hodowano lżejsze i ciężkie konie gorącokrwiste przeznaczone do różnorodnych zadań. Wielu koni służyło na przykład do ciągnięcia powozów. Zaprzęg, zaprzęg składający się z zadbanych koni był chlubą jego właściciela. W później hodowli położono większy nacisk na sport, na sporty wyczynowe, głównie konkurencję jeżdżenia i skoków przez przeszkody. Tak, to, to były ogólne informacje o właściwie cała historia powstania typu tych koni, czyli koni gorącokrwistych, a teraz opowiem Wam o niektórych rasach właśnie, które są Zaliczane do koni gorącokrwistych. Co mają ze sobą wspólnego Westfalcz-, Westfalczyki i Hanowerczyki? Konie rasy hanowerskiej i westfalskiej należą do najpopularniejszych ras końskich w Niemczech. Szlachetne i sportowane konie gorącokrwiste są wysoko cenione ze względu na, na swoją sprawność i niezawodność. Pochodzi od nich większość odnoszących sukcesy w sportach jeździeckich, skoki i ujeżdżenia koni turniejowych, a wśród nich są tak z-, znakomici zawodnicy jak Al-, Achlericz czy Rembrandt. Atletycznie zbudowane zwierzęta, osiągające w wysokość od jeden przecinek sześćdziesiąt pięć do jeden przecinek siedemdziesiąt pięć metra, mogą być różnorodnie umaszczone. Jakie rasy konie mają wielobarwną sierść? Konie o nakrapianej sierści tarantowate, dropiate albo strokate są atrakcją nie, nie tylko końskich przedstawień. Mają coraz większy, więcej zwolenników także wśród niedzie-, niedzielnych jeźdźców. Plamki na sierści mogą być róż-, róż-, najróżniejszej wielkości i kolorów. Do najbardziej znanych róż-, różnobarwnych ras należą muskularne i zrównoważone irlandzkie tinkery, amerykańskie pinto i, i pint, duńskie knabstrupery oraz indyjskie konie arabskie, które konie pochodzą z, z Hiszpanii. Na całym świecie wysoko ceni się hiszpańskie konie ze względu na ich urodę i grację. Koń andaluzyjski, którego właściwa nazwa to koń czystej krwi hiszpańskiej, wykazuje du-, dumną postawę i, i widowiskowymi ruchami. Andaluzyjczyki i ich portugalscy krewniacy konie luzytańskie często są określane mianem koni barokowych. Nazwa ta nawiązuje do ich kwadratowej budowy ciała i talentu do nauki w wyższej szkole jazdy. Większość koni hiszpańskich jest maści siwej. Czy znasz najsłynniejszą amerykańską rasę koni? W samych Stanach Zjednoczonych żyje ponad dwa miliony koni rasy Quarter. Koń o wysokości od jeden przecinek czterdzieści pięć do jeden przecinek sześćdziesiąt pięć metra i krótkim grzbiecie jest idealnym koniem kowbojskim. Jest silny, zwrotny i inteligentny. Są to cechy niezbędne do pracy z bydłem. Konie tej rasy zyskują coraz więcej zwolenników wśród jeźdźców w stylu westernowym. Nazwa rasy nawiązuje do wyścigu na jedną czwartą z angielskiego quarter mili, w którym konie te są najszybsze na świecie. Tak, to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli słyszeliście jakieś dziwne dźwięki, na przykład miauczenie, no to mój Leon, mój kot Leon jest ze mną na balkonie i jak widać nie chce uczestniczyć w słuchaniu mojego, mojego głosu. Ale to nieważne. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnych filmach i mam nadzieję, że się cieszycie z powrotu tej serii. I oczywiście w opisie tego filmu będzie link do filmu, w którym mówię, dlaczego, nie dłu-, dlaczego tak długo nie było tej serii.